Na ten, o, o, trochę przeszłeś. <laughs> Archie Tarzan, kurwa.
<laughs>
No. I tak się gra, no, tak się ma, tak się gra, no.
Dokładnie.
Powoli do przodu.
Iha!
A i Archie, jak będziesz widział taki jasno-niebieską rudę, to wykopuj ją, bo to diament. Co ty, Bożenka, lagi masz?
Hmm.
Co?
Co tu zombie, zombie robią?
I tak.
Kurwa, jak mnie to denerwuje już.
No musiałbyś sobie zamknąć tą jedną dziurę, z której wchodzą, bo fast breaka mi pokazuje, że masz.
Czasem. A co? Widać?
Czego mam?
Yy, u Bożenki mi pokazuje, że ci ty napierdala.
Mm.
Mhm. No dobra, muszę stąd wyjść jakoś, no bo...
Widać?
Ale to przez lagi tylko. Chyba po prostu.
Hop, hop.
Hop, hop. Appa, hop, hop.
Hop, hop.
Kurde, pochodni nie mam na ślepo kopię.
To czemu sobie nie zrobił pochodni ty?
Jak tam ci idzie? O, mnie teleportuje, kurwa.
Nie musisz. Jako osoba prywatna.
Jako osoba prywatna.
A dałaś na oddam, czy co? No to nie wiem. To napisz byle co. Bursztynowe mi się już.
Tyż, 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 tyż. Gdzie my jesteśmy w ogóle?
Ty killa jesteś? Budujesz się?
Jestem, jestem.
O.
Norę sobie buduję.
Pięknie.
<clears throat> Jeszcze jakbym miał... O, mam pochodnie. To może się, może się wykopię. Cztery pochodnie mam.
<laughs>
Jeszcze będę miał schodki, będę miał do krainy. Ha!
Hmm.
Mhm.
Bomba.
Tam jest ten. Kurde, znowu też ja zapomniał, gdzie my mamy ten w ogóle. O, ale tam jest domek tego Archiego. Dobra, to ja już wiem, gdzie idę.
<laughs> Co wy się tam, Bożenki, budujecie?
Mm, nie. Tequila ma swój domek.
Gdzie ty masz tequila swój domek?
Tylko tam...
Nie powiem.
O kurde, no ale robicie te.
Bardzo dobrze. <laughs> Nie ma.
Mhm.
Ja pierdzielę.
Jak skończę, to powiem.
Możesz skończyć?
No, może skończyć?
Słyszysz? Możesz?
Kila.
Chwila, no.
<laughs>
Skończę, zaraz skończę.
Ogarnij się?
Nie, no to jest żart.
Kończysz już? <laughs> No.
<laughs>
Dobrze, nagadaj jej tam. No. Ja nie mogę.
Ej, ja, ale teraz robię teraz projekt Horacy, nie? Widziałeś mój dom mniej więcej, znaczy to co robię.
Tak, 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 tak.
I teraz na tych drzewach, na tych drzewach będą rosły drzewa, rozumiesz to?
O kurde.
<laughs>
Ty mówisz.
Mhm.
No.
No.
Chujowy.
O, Kraken. Mam takie coś dla ciebie,
E,
Mhm.
abyś chciał. Patrz.
mój kilof.
No co to jest?
Stalagmity po prostu. To se zlatuje, już tłumaczyłem Marciemu, patrz.
A tu trzeba, trzeba podlewać?
Jak bierzesz tak i rozwalasz blok na górze, to on zlatuje.
Mhm.
I może kogoś zabić.
No.
Czy nawet tego zombiego. Co tutaj zasadziłeś? Ogólnie, jak masz te kości i bierzesz do craftingu, to masz taka kostka mączna, nie?
A nie wiem, też to jak... Mhm.
I jak naciskasz tą kostkę mączną, to ci rośnie szybciej, patrz.
Tak, tak.
I urosło już. Jep.
O.
Zasadzisz z powrotem i znowu ci rośnie, nie?
A tu trzeba podlewać jakoś? To po prostu sobie rośnie.
Yy, ogólnie przy wodzie rośnie lepiej, nie?
Bo posadziłem sobie te drzewa na drzewie.
Drzewa na drzewie. Yy, ogólnie na to samo powinno wyrosnąć.
No.
O, Arci. Nie, tequila.
Ale to będzie zajebiste.
Co, co? Co ja?
<laughs> Nie, myślałem, że ty się kopiesz, a tu tequila
Mhm.
No nie, znalazł mnie, no nie.
koło tego.
Chłopie, ja już kopię, ja już, si- ja już sił nie mam.
A w ogóle te, tequila, jak będziesz za blisko spawna, na przykład jesteś za blisko Krakena, nie? To jak on będzie działkę robił pierwszy, to ty nie będziesz mogła tu już budować.
No to niech robi gdzie indziej.
Ale ja już, ja już mam spawna.
Gdzie masz?
Ja już mam zapisany ten domek.
No a to masz respa zapisanego.
Ale wiesz, jakby kiedyś chciał Kraken robić sobie działkę u siebie, ten postawić bloczek, tak jak u mnie, żeby
Nie, nie będę. Nie, nie będę chciał.
To się podzielimy z Krakenem.
można. Co racja, to racja, można zapraszać do
No.
Horacy, czy możesz mi podrzucić tutaj parę pochodni? Albo dobra, może sobie zrobię.
Może zapraszasz?
Kurwa, nie, nie zrobię.
Ej, gdzie daleko, gdzie daleko, znaczy gdzie blisko, za, gdzie ja jestem, a gdzie on jest?
koło siebie.
Czy może ktoś mi podrzucić tu pa parę pochodni?
Kraken, na herbatę zapraszam, jak się urządzę.
Gdzie jest tu?
Spoczko.
Arci, gdzie jest tu?
Chory. <clears throat>
Horacy, ty głuchy?
Arci, ogonku, widzę cię.
Bogu.
Gdzie mnie widzisz? Jak ty mnie możesz widzieć?
On jest hakerem, pamiętaj, to admin.
Pod ziemią widać twój nick, wiesz o tym.
A daleko już jestem, czy nie?
Yy, no trochę ci jeszcze braknie, wiesz?
Ja pierdolę.
Kurwa, łódkę zgubiłem.
Coś znalazłem nowego.
Arci, czekaj, idę do ciebie.
Ja zrobić ryby.
Jakiś ruda miedzi.
A to ogólnie też nie jest po nic za bardzo potrzebne, wiesz?
Ruda.
Mhm.
Jest to wędka. O, o nie no, dwie nitki, serio. Horacy, weź mi wygeneruj jedną nitkę.
Tam mnie coś wygeneruj. O kurwa, zleciałem do ciebie, Arci.
<laughs> Kurwa, bo miałem, miałem tyle nitek i zużyłem na co innego. Muszę pająka znaleźć. Fuck.
Ty, ale ja, ja widzę twój nick, jesteś na równo ze mną. <clears throat>
No bo spadłem do ciebie.
Jak się robi ognisko? Ognisko.
Jak spadłeś do mnie, to, to, to ty jesteś tak wysoko i to jeszcze jest ten?
Yy, tak.
On jest nieśmiertelny, to admin.
Gdzie ty jesteś?
Ale ja, to ja jestem fest nisko. Przecież ja już tu zrobiłem z dwieście schodów.
O kurwa.
O, no jesteś tutaj, Arci.
No jeszcze. Wariat.
Ja pierdziu, ale dobra, to ja sobie tu zrobię chałupę. W takim układzie, jak ja już tak kopię długo.
Piecyk.
Tak jest.
Kurwa, do pieca trzeba mieć węgiel. Nie, pierdolę.
O, i chuj. I jestem w krainie. Wyplantuję to tu wszystko w piździu.
Przecież.
Gdzie jesteś?
Drewno wystarczy do pieca.
Kopa się do ciebie ja. O, doberek. Dostawa pochodni.
Gdzie?
Masz za sobą, o tu. Tam masz na dole.
Zaś miejsca nie mam. Kurwa.
O, dobra. Dobra, na razie.
Mhm.
Dzięki.
<laughs> Dostawa pochodni i poszedł.
Kamień. Mm. <laughs> Nie ma lipy.
Kurwa, wyrzuciłem sobie.
A po co zgniłe mięso? Przecież nawet nie, nie gotuję. Pieczona baranina, pieczona.
A kości tak nawiasem są potrzebne tu coś?
Yy, tak, jakbyś chciał sadzić roślinki, nie? Albo drzewa i bierzesz kości do craftingu, to one ci przyspieszają później ten, mączkę kostną taką masz z tego, nie?
Na razie nie chcę.
I, i to wszystko ci przyspiesza porost.
Mm. Bożenka, jak się wykopię z tego tutaj marasu, to zapraszam cię w moje katakumby.
Słucham? No. A ja zapraszam ciebie do moich leśnych tych.
Ja jestem elfem. <laughs> Ty jesteś krasnolud.
Chłopie, nie uwierzysz, co ja tu odpierdoliłem.
Panie. Uwierzę. Tak zobaczę.
Panie, idź pan chuj.
<laughs>
<laughs>
To będzie jeden wielki, kurwa, leśny dom, nie? Z drzew.
To mówisz, chory, że jeszcze tutaj mam wpis tu trochę do wychodzenia.
A na prochu. Ty byłeś na piętnastym tam masz, a to jest na sześćdziesiątym szóstym, czyli y, takie pięćdziesiąt kratek, trochę czterdzieści pięć kratek do góry.
No, noc idzie. Dobra, tu budujemy.
Ile?
No, czterdzieści pięć kratek tylko, no.
Jezus Maria. Kilofa mi nie.
Pochodnie. Węgiel trzeba mieć, kurwa. Ten węgiel z, z czego się robi węgiel?
Musisz znaleźć.
Wykopujesz albo drzewo.
A.
Wtedy masz węgiel drzewny.
Kupujesz?
Aha, gra mi się zacięła zajebiście.
O nie.
Wykopujesz, masz taką czarną rudę, nie? Taki kamień złączony z taką czarnowo, czarnową rudą. Po prostu, no.
Mhm. Dobrze.
O nie, tequilę wzięło.
Zupa grzybowa? Nie, mówi, że grają.
No, zacięła, zacięła mi się gra całkowicie, nie mogłam nic zrobić.
Ja pierdziu.
Słuchaj, łatwo zrobić dynamit.
E, tak, e, piasku potrzebujesz i trochę prochu.
Kurwa, te dynamity, nie dynamity.
Ale, ale musisz mieć też sztabkę żelaza.
Mm.
Prezent, prezent robię. Prezent dla, dla Puchatka robię. Nie no, dynamit potrzebuję tylko piasek i węgiel i proch.
E, ale musisz jeszcze czymś odpalić.
Prezent chcę Puchatkowi jutro dać. <laughs> Jutro się z dziewczyną zdziwi.
Musisz jeszcze czymś odpalić, Bożenka, wiesz?
<laughs>
Dobra.
Mm.
Taką skrzynię zrobię, powiem Puchatek otwórz, ja to odpalę.
No i proszę bardzo, no. Jakie dobre.
Jeszcze powiem zaprosić mnie do siebie na herbatkę do domu i to wszystko pierdolnie.
Mm.
O, już mam, już mam kostki z ziemią.
<laughs> Ja pierdzielę.
O, to znaczy, że dobrze.
Bardzo.
To jesteś prawdziwym krasnoludem, to trzeba jakieś handle robić. Ja będę drewno sprzedawał.
Mm.
O kurde.
Drewniane rzeczy, beczki, kompostowniki będę sprzedawał. Jakieś miski. A tym będzie z kamienia sprzedawał rzeczy.
Miski będzie sprzedawał. <laughs>
Mm.
<laughs>
Wędzarka. Ja wędzarkę sobie zrobię, tylko idę na ryby pierw. A nie, potrzebuję jedną nić.
Bożenka się zrumunił trochę.
<laughs>
Mm.
Kraken, mogę się u, to, u ciebie na chwilę schować, bo tam zombiak jest.
Tak, tak, bez problemu.
Dziękuję. A ja
Proszę bardzo.
A
popatrzę, co ty robisz tu.
A ogródek też robię.
Pająk.
Bo tu zombiaki mnie atakują.
Pająk się u mnie. Na drzewie? Pająk na drzewie i chuj. Elfy, łuczniki. O kurwa. No ci dziwką, dawaj sieć. Dzięki tobie będę miał wędkę. No i zajebiście.
Ja pierdolę, no przecież zaraz tym dupnę.
Kocham mój dom.
Jest! Wyszłem. Wyszłem!
<laughs> Górnik wyszedł, zobaczył ciemność.
<laughs> Jak się cieszy.
No.
Wyszłem.
Yeah.
Ja pierdolę.
Rodzina mnie zobaczy. Juhu.
<laughs> No poczekaj, no chłopie, zobaczysz gdzie, zobaczysz, gdzie ja się wkopałem, to zdzikniesz.
Ci na mnie zobaczy.
O, ja cię. Dzieci, wróciłem. Takie o nie.
<laughs> Tak jest.
<laughs> Kurwa, wyszedł.
Dobra, czyli to będzie moje, ja sobie to tutaj zaznaczam.
Są patyki.
Wejście sobie tutaj robię. O.
Dobra, wędkę mi rób. Dobra, ja będę rybakiem, nie? Łódkę mam, wędkę mam, idę łowić. Nie, nie muszę mieć glizdy, nie?
Nie.
Wędzarkę zaraz sobie zrobię jeszcze.
Czekasz po prostu. Trochę jak w Metina ty grał?
No już mam pomysł. Tak, no człowieku, dziesięć lat.
O, no to masz podobną technikę jak w Metinie.
Nawet teraz gram czasem z kuzynem na prywatnych serwerach.
Jak masz podobną technikę łowienia jak w Metinie po prostu, wiesz?
To zajebiście jestem w domu, no.
No, bo ci się, wiesz, yy, ogólnie wrzucasz do wody i czekasz po prostu, aż ci ten spławik pójdzie na dół.
Kocham, kocham łowić w grach. Zajebiście, ale ładnie, ale fajne łowienie to jest.
Ej, no ja nie wiem, co się odpierdala z tą grą. Znowu mi się zacięła.
A zobacz sobie, zobacz sobie,
Wczoraj grała normalnie w
O,
zobacz sobie ustawienia
Internet
wywaliło cię i...
może.
mam dobry.
Wywaliło cię i wyrzuciłaś swoje matce tutaj.
Ech. Już normalnie mam dosyć tego.
No zobacz ustawienia gry może. Ej, czekaj, bo Puchatek
Mm.
Ale co, poczekaj.
mówiła, że ja muszę ryby znaleźć.
O kurde, ale masz...
Może ustawienie...
To ładnie.
Ale co w ustawieniach gry?
To jest spoko.
Może grafika czy coś takiego.
O, czekaj, ja wiem, ja wiem.
Kurwa mać.
O, Horacy wie.
No teraz to ja. Chory! Uratuj, bo ja tu nie trafię z powrotem. Ja nie wiem, gdzie to jest. Czekaj. Ja pierdolę.
Nie.
Aha, dobra, pod moją, pod moją chałupką się wykopałem, no ale jaja. Czy to nie jest moja chałupka? Moja.
Yy, o, yy, Kraken, masz tu. Zrób sobie wiadro.
Poczekaj.
Już. Wiadro?
Wiaderko możesz mieć, no. Tutaj w craftingu sobie ogarnij i masz, będziesz miał coś takiego jak wiaderko. Albo narzędzia jakieś inne.
Mhm.
Archie został zabity przez zombie.
Żelazna motyka, żelazna...
No właśnie, muszę czekać na dzień, bo nie mam jak się tam dostać.
Gdzie ty jesteś, Archie?
Co taki lawa weszłeś z powrotem? Udało się?
W domu u mnie.
Tam na dole?
No.
W domu u mnie. Na górze.
A.
Star- w starym domu.
Wiesz, że pięć minut i usuwa ci itemki?
A wiesz, że ja w dalszym ciągu nie wiem, gdzie one są?
Yy, pod twoim domem, bo je widzę.
Po stronie twojego domu? <clears throat>
O. Dobra. Większość tutaj zebrałem i idę ci oddam je.
No tam, tam, dobra.
O, tutaj. O, widział ty mnie chyba.
Czekaj, bo to jest kurwa tu... Ja pierdolę.
<laughs> Nie może z drzewa zejść.
Hmm.
Na, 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 na.
O, Arci, jestem koło ciebie.
No.
Zajebiście.
Dobra.
<clears throat> Zajebiście się łowi.
Ale masz tu stado gówna, ci powiem, no. Żeś chyba wszystko zbierał jak leciało.
No, bo się będę budował.
Rób sobie to jak najszybciej, wiesz? No.
Nie, już mi się podoba ta gra.
No, mam w domu. Co mówisz?
Ogólnie no to gdzieś tutaj się wyjebałeś.
No, to już chyba wiem.
O, tutaj masz, patrz.
Gdzieś tutaj... Ka- o. Tylko co z tego, jak ja nie mam czym bić teraz? O, już we mnie kurwa strzela pedał.
<laughs> Krótko.
<laughs> No daj spokój.
Hmm.
Z Arcim to nie ma.
Zajebiście.
Hmm.
Surowy łosoś, surowy dorsz. Ale fajnie się łowi w tej grze. Gdzie jest moja łódka? Da się łódkę przyzwać? Zgubiłem łajbę.
Zrobię sobie takie kurwa wejście wysokie.
<laughs> Jak na, jak na krasnoluda.
Na pewno trafisz. <laughs>
A gdzie są moje pochodnie?
O kurwa, chyba ja ci zajebał.
To nie ja, to nie ja. <laughs>
Hmm.
Co?
Mają, ja ci zajebał, o tutaj. Bo jak cię zbierał, to pewnie mi wleciało.
A mogę, a mogę budować pocho- na pochodniach jeszcze?
No, na pochodniach? W sensie, że o co ci chodzi?
No.
Że postawisz pochodnie i...
Tak, i kamień dam na pochodnie.
No to patrz, jak ci idzie ci ten i później masz kamień dopiero tak.
O, coś takiego i teraz kamień. O, no, o to mi chodzi.
No to normalnie kładziesz kamień na tym i, i ci samemu weźmie.
Czemu mi to rozwaliłeś?
<laughs> Postawiłem, to rozwaliłem, no nie chcę ci tu przeszkadzać, wiesz, w jakikolwiek sposób.
Hmm.
<laughs> Zostaw sobie jedną kratkę, bo tak to będziesz mógł sobie drabinki zrobić.
Hmm.
Ty, Arci, wie jak drabinki robić?
No, przecież w domu mam.
No, to ty musisz sobie jedną kratkę zostawić, żeby na przykład wchodzić na tą wieżę czy coś, nie?
A ja nie potrzebuję wchodzić.
A, tylko tak sobie weźmiesz.
A, pięknie.
Dobra, dobra.
O kurwa, długo się łowi.
No... A...
No nie da się nie zauważyć.
Dopiero trzy, trzy ryby dopiero mam. Muszę wędzarnię teraz wybudować.
<laughs> Bożena,
Co?
podejdź no do płota.
Hmm.
Podejdź no do płota.
A, a
Ten...
to musisz mnie tepnąć do siebie.
No to tepnij się.
Kraken, czemu ty nie masz skrzyneczki jeszcze?
A to musisz... To co ja mam zrobić, żeby się tepnąć?
Pokażę ci, pokażę ci, pokażę ci mój plan.
Bo nie pamiętam.
Robisz jak piec, tylko że z desek, z desek, no.
Skrzyneczka?
Yy, T P Ask robię? Pracuję T P Ask, tak?
T P A.
Archie? Nie. T P Ask?
T P A. T P A.
Skrzynka.
A jest, dobra, Archie.
Już.
Dobra, poszło.
Tu ziemia. Twarda ziemia, nie.
A ja piszę co?
No.
T P accept.
Osiem desek musisz mieć po prostu na to, żeby zrobić.
Osiem desek.
Tak.
U, gdzie jestem? Co, co to jest? Dobry?
<laughs> I patrz,
Świerkowe deski po prostu?
Obojętnie,
chodź.
Kurwa, ile pocho...
jakikolwiek.
A wiesz, że możesz normalne schody sobie zrobić?
Dobra. Mam świerkowe deski i, i co zrobić?
No na razie nie robię.
Ej, tu masz węgiel, panie. Kop to tu.
Yy, jak piecyk, co my wczoraj robili.
Ja, ja tu mam wszystko.
Dookoła w craftingu, tylko środek zostaw czysty.
I patrz, co tu mam.
Kurwa. Jak ładnie.
Blok, blok nacieku.
<laughs>
Ło.
Twarda ziemia, a andesyt,
Ale masz tu zombiaki. Rób pułapki jakieś tam. Zaraz ginę.
brzozowe deski.
Ale, ej, jedzenie. Świecące jagody.
Świerkowa płyta nadciśnieniowa, świerkowy przycisk, dźwignia.
Hmm, wpierdolę. Dobre te krasnoludzkie jedzenie. Czekaj, ja mam miecz.
Najpierw musisz mieć deski Kraken, a później zamieniasz to na
A, już go wyjebałeś.
Ale skąd one...
skrzyneczkę.
Horacja, a skąd mi zombiaki tu wchodzą?
Deski.
No bo to jest pod ziemią, on się respią, to wiesz?
Yy, musisz, dziurę musisz mieć jak gdzieś. Bo jak oświetliłeś tam całość, to wiesz.
Ale ładnie. Kurwa.
Aha, czekaj, bo tutaj mam wejście do... wyjście z tej jaskini gdzieś. Nie, nie ma. Aha, nie, dobra, tutaj jest wyjście. Muszę go zarobić, muszę go, muszę go zrobić.
Ej, podoba mi się.
Ej, ja właśnie sobie zrobiłem ciepło, chciałam sobie tu zrobić.
O, tędy wchodzi. Tędy wchodziły.
Nie, ja uciekam, ja już wychodzę, spokojnie.
To chciał...
Aha.
Dałem ci tylko obraz ten, co...
A, jasno jest, dobra, jasno jest.
Haha.
Wiesz?
Yy, I obraz ci postawił ja. No.
Dziękować.
O, i już dziury nie ma.
Proszę, jedzonko jeszcze nakarmię.
Kurde, fajne miejsce.
Ja to tutaj, ja to tutaj będę wykopywał na, na, na ten.
O kurde, jaki dobry człowiek.
Ja to tutaj zró- tym
Ale ładnie tu jest, podoba mi się.
Co, zrobił?
poziomem to zrobię na równo. I, na, i, i zrobię tutaj równiutki prostokąt.
No. No.
Taką komnatę prostokątną.
To mi się podoba, te takie liany, to jest fajne.
No, możesz się wspinać potem.
O kurwa. Mhm, spróbuję. Nie, nie jestem krasnoludem, nie umiem, wiesz. <laughs> Co
A.
Ja se to tutaj, ja sobie to tutaj ładnie wyrównam wszystko.
jest?
<laughs> Neandertalem.
Czyściutko se to wyjadę do równa.
Masz tu pierśnika.
I chłopie, zobaczy.
Ładnie. Kurwa, ładne, ładne, podoba mi się. Tu można mieszkać normalnie.
Kurde, tu się dzieje. No.
Mm.
Kraken, masz tu pierwszy item na ten.
Ja, ja kiedyś ci pokażę swoje miasto w chmurach, tylko na razie tam jest pusto.
Na działkę.
Ja tu robię. Na sto procent. <clears throat> Tylko mam dużo karczowania.
Ciekawe. No, ale ciekawe masz tu rzeczy. Co teraz podnoszę, co to jest? Wielki spadoliść, to mi się przyda na wodę. Bo ja na wodzie będę robił taki fajny ten z spadoliści most do łowienia.
Dobra, ja tu już zostaję.
Dobra, ja sobie tutaj trochę podpierdolę rzeczy. Spadoliście potrzebne.
Wiesz.
Lilia wodna, o właśnie.
Podpierdala jak swoje.
Mm.
A kurwa, schodek se rozjebałem. Schody se rozjebałem.
Całe?
Nie, no moje. O, dobra.
Ale całe schody, czy tylko kawałek?
Nie, tylko dwa.
A, bo chciałbym kiedyś stąd wyjść. <laughs> Czy jestem zakładnikiem, kurwa.
Już nikt
Dobra, idę se drzwi na, idę drzwi na górę zrobić.
Dobra, no to, to pozbieram lilie wodne, spadoliście.
Ja to teraz robię pokój gościnny, co nie?
O.
No, bo ja bym na herbatę, na herbatkę bym przyszedł.
<laughs>
Mm.
Na koniu bym przyjechał, jak zawsze.
Ale to ja robię pokój, ja robię pokój gościnny, jakby za bardzo nachlać się i upić i w ogóle to chodź.
A. <laughs> Jakby za dużo, jakby tequila za mocno wjechała, tak?
A jakbym chciał schody dać?
Chodź, zobaczysz, chodź tutaj do mnie, chodź.
To daj mi teleport.
E!
No to musisz pisać.
Chwilę.
Hmm.
Daj mi sekundę, bo chcę ci rzeczy dać. Znaczy mało tego w sumie, ale dam ci trochę rzeczy. Mam ci nitkę. Zgniłe mięso mogę ci dać. <laughs>
No dzięki.
Mm.
Czekaj, patrzę co mam w skrzyniach, bo już nie pamiętam. O, to ci dam.
No właśnie, parapetuwa to proszę dawać, dawać.
Tak, tak, dostaniesz prezenty.
O,
Dostaniesz od Bożenki. Pierdolę.
Horacy obraz już dał.
tak jest.
No on jest, widzisz, jaki on jest cudowny. Tylko ja odmówiłem, widzę tego obrazu. Chyba będę żałował.
Hehe.
Dobra, T P.
Ja tu jeszcze mam obrazki.
Żałuj, bo jest piękny.
No, to jak przyjdę z podróży, to z miłą chęcią ci oddam.
T P ask.
A czemu ja tu nie mogę teraz wyjść po schodach? Mam bloka.
O, poszło.
A, dobra, wiem.
T P accept. Ja z kwiatami idę w ręce, wiesz? Tylko akceptuj.
Mm.
Co ty odwalasz? Czego ty się w górę patrzysz?
Tu się patrzyłem.
Mm.
Ognisko masz już. Mogę ryby to zrobić? Czekaj. A nie da się.
Mam, mam. Nie, zostaw Bożena, bo cię zabiję.
Nic nie robię. Ej, kwiata spaliłem chyba. Dobra, masz tu prezenty, poczekaj. Wiesz, chodź tu.
Mm.
Czekaj, bo muszę wpierdolić coś, bo głodna jestem.
A bo...
Poczekaj, bo ja mam full tutaj rzeczy już.
Czemu to nie ma skrzy... Ale ładny obraz. A czemu on jest na ziemi?
<laughs> Ale ładny obraz.
Można go podjebać, nie? <laughs> Ja tu kradnę, kurwa.
Mm.
Piecyk masz. Zrobię ryby.
<laughs>
Wiadro lawy potrzebuję, albo blok węgla, żeby rybę usmażyć? Pojebało? A węgiel drzewny, dobra. Ty, a węgiel drzewny to jak? O, putek przyszedł.
Dwa razy drzewo musisz dać do piecyka i
Hehe.
Co? Drewno, co muszę, bo nie słuchałem?
dwa razy do piecyka drewno musisz wziąć na dół i na górę i drzewny węgiel będziesz tam.
Drewno do piecyka, tak?
Tak.
A, dobra.
Ja to cię kuwa tu pilnuję, co ty robisz.
<laughs> Słusznie. No, żeś wpuściła złodzieja na rejony, to teraz pilnuj.
Nie no, mnie nie okradnie może.
Mm.
Może.
Jakby tequila nie. Dobra, my wiesz te rzeczy, ale...
Hejka.
Mm, co ja chciałem? Puchatek napisała hejka.
Chodź zobaczysz, chodź zobaczysz, chodź, patrz, chodź, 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 zobacz. Bożena, chodź tu.
Tego, bo nie... No idę.
Czemu nie mogę, czemu nie mogę drzwi do bruku założyć?
Tu będzie. Fajno, ale skakać nie można.
Ty, a co to za dach jest? No bo coś tutaj...
Co?
Wypierdol to.
Halo?
No.
Zostaw, nie psuj, bo zabiłam cię.
Mm.
Czemu nie mogę drzwi założyć?
<laughs> Dziękuję za
Było niechcący.
Ogólnie
wpierdol.
Świerkowych drzwi.
Przepraszam.
Mm.
To mi nie rozpierdalaj domu, no.
wszędzie musisz mieć, może mógłbyś założyć, może, że masz
Chciałem ci dach powiększyć, przepraszam.
Ale nie,
półpłyteczkę jakąś,
Czekaj, od...
zostaw to.
Dobrze, oddam ci, patrz.
Co mam?
Oddaję ci ten sufit nie naprawiłem.
półpłytkę albo coś przeszkadza, albo jesteś w drzwiach czy coś, nie?
Nie możesz być na tym samym
Dobra, bo teraz nie mam życia.
Właśnie nie.
bloku, co stawiasz, na pewno. Wiesz, trudno mi powiedzieć, bo ja tak...
Aha, musi być na, drzew- na drewnie.
Nie, nie musi być.
No i tak to rozwalać tequila.
Byle jaki stawiasz blok.
Wiem, po prostu miałam ochotę cię zabić i tak jakoś.
A, na bloku. Aha, dobra,
A ty na czym chciał postawić?
Tu masz rzeczy, schowaj
czyli dobra, okej.
No nie, nie.
sobie. No chodź, bo to tequila, zrób sobie skrzynkę, bo to zniknie za kilka chwil. Tu masz rzeczy, prezenty ode mnie.
Muszą być na pewno dwa bloki w górę.
Ale ja nie mam miejsca na nie.
Masz skrzynkę sobie zbudować, no.
No.
Tak, żeby ci weszło.
Ja...
Tutaj możesz podejść i sobie robisz skrzynkę. O, skrzynka.
Ja nie wiem, jak się robi.
Tu trzecia strona, masz tam skrzynię. Yy, brzozowe deski albo tropikalne deski musisz zrobić z drewna. Ja ci zaraz zrobię skrzynkę, bo zwariuję.
Ja nie wiem, co Kuba mówi.
Dobra, zaraz ci to ogarnę.
No, Bożenka tutaj ogarnia, jak się patrzy. Nie byle co.
No a jak? Nie grałem w to.